Dzień dobry, cześć i czołem. Witam wszystkich w nowym odcinku. Cóż to znowu jest za miejsce? Cóż to znowu jest za trasa? Cóż to znowu jest za wyjazd? Ponowna akcja Niemcy. O, proszę bardzo. No ja tak grzecznie sobie 130 tylko jadę. A tam papa? No. Autostrada A2. 400 km prosto do celu. Aczkolwiek nie jest to jeszcze w taki no cel całkowitej podróży. Jadę do Patryka w tym momencie. Następnie od Patryka i z firmy, gdzie dostaję te wszystkie silniki John Deere'a, lecę na kolejne złomowisko pod holenderską granicą i tam będę przygotowywał do demontażu i demontował silnik. Misja silnik z koparki, czy też z ładowarki sześciocylindrowy Deutz. Temat ten był już wałkowany od chyba 8 miesięcy. Cały czas tam były licytacje co do wykonania tego, co do kwoty za wykonanie tego, no oczywiście negocjacje cenowe, no ale w końcu firma, która zleca mi remont, poddała się mojej stawce, może tak to powiem. Patryk tu wynegocjował to, co ja wyliczyłem, wyceniłem i to, co sobie za ten remont po prostu ustawiłem. No i mówię, po takim długim okresie czasu, od pierwszych rozmów, w końcu to dochodzi do skutku. Tak więc ta misja już była dawno zaplanowana, tylko była zaplanowana na sezon zimowy, a mamy lato i teraz jak zwykle wszystko, znaczy lato, idzie lato i teraz to wszystko tak no trochę nie po drodze, ale no kij. Nie ma to tam, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, nie? Oj, wyjechałem o pierwszej w nocy, ujechałem już 430 km ponad i wałkuję dalej do celu. Mówię, najpierw spotkanie w jednej firmie, tutaj w tej, co mi przysyła te silniki John Deere'a, a potem pędzel na złomowisko. Zobaczymy, co pod holenderską granicą, co na tamtym złomie ciekawego będzie. Pracuje tam też prasa z silnikiem, który remontowałem. No i po prostu się dzieje się, tak? Nie ma nudy.
Ogólnie rzecz biorąc, to pozwólcie, że trochę wam poopowiadam przy okazji, gdy mam trochę czasu jadąc i prowadząc tutaj auto i kierując się do celu. Moje pierwsze odwiedziny u Patryka. Obejrzę sobie, jak on tutaj funkcjonuje, prosperuje i tak dalej. Odwiedziny po prostu no przy okazji, bo tak to więcej takich akcji być może nie będzie, może będzie, nie wiadomo. Tak więc jedziemy Patrykowi robić pobudkę z rana. Następna rzecz, pytaliście pod ostatnim filmem, dlaczego jeżdżę teraz tym, a nie jeżdżę Fordem. Widziałem kilka komentarzy. Pamiętacie chyba, jak mówiłem, że obydwa są na chodzie. Obydwa były przygotowane, zarejestrowane. Ja jeździłem Fordem. No i uruchomiłem tego Peugeota, zarejestrowałem go. No i jeden miał iść do sprzedania. No i pojeździłem sobie potem Peugeotem, potem znowu Fordem, potem trochę znowu Peugeotem. No i tak nie mogłem się zdecydować, którym autem jeździć, ale jednak przesiadłem się na Peugeota ze względu na trzy miejsca siedzące z przodu. To jest raz, drugi raz ma lekko większą pakę od Forda. No i ciut mniej pali od Forda. No ale znowuż ma ten minus, że po prostu jest słabszy. Tu jest 1.6 HDI 75 koni, a w Fordzie był 1.8 TDCI i tam była stuwa mocy. Ja niepotrzebnie schodziłem z tego pasa. I tam była stuwa mocy, tak więc tamten lepiej się zbierał, lepiej szedł. Bardziej mi się podobała jazda właśnie pod tym względem, ale też ten Peugeot no taki no ciut przyjemniejszy jest do tej jazdy. I zostawiłem Peugeota, a Forda sprzedałem. Tak ta sytuacja wygląda. Co tam jeszcze ciekawego? Silnik jak na razie zamontowany kilka dni temu. 4 dni temu. Nikt się słowem nie odzywa, nikt nie dzwoni, nic się nie dzieje, czyli wychodzi na to, że odpukać w niemalowane jest ok. Wszystko gra jak trzeba, wychodzi na to. Więc tylko się cieszyć. I mówię, odpukać w niemalowane. A któregoś dnia po prostu rozbiorę silnik, który przywiozłem właśnie z tamtej maszyny, który został zajechany na starcie. Wiemy, o co chodzi, tak? Ale na razie no jadę wyciągać tego Deutza. Wyjmę go, załadujemy do Patryka na busa, ja wracam do kraju i Patryk go przywiezie. Bo oczywiście, jak to bywa u Dziadtransa, naszego kochanego, Wolał załadować ten silnik na siebie. Ogólnie rzecz biorąc, to miałem jechać lawetą, autolawetą Iveco od mojego szwagra, ale niestety nie była dostępna i miałem ogólnie przywieźć ten silnik sam. No ale załadujemy Patrykowi. Patryk uszczęśliwiony, że będzie miał cały fracht, bo zaczepia do busa lawetę, ładujemy do busa silnik, na lawetę ładuje coś tam jeszcze, no i już szczęśliwy będzie grzał całym pełnym zestawem i podrzuci po prostu tą jednostkę do mnie. Ja do Peugeota nie załaduję, bo jest prawdopodobnie ten silnik za ciężki. Taka sytuacja. No i cóż tu mogę jeszcze wam poopowiadać przy tej okazji. No jest tam trochę tego, ale żeby was nie zanudzić na samym starcie, może coś tam powiem jeszcze na powrocie. Taka sytuacja. Jest trochę ruch, ale to jest jeszcze wczesna godzina, gdzieś chyba po 5 rano, coś takiego. I jesteśmy już po spotkaniu, lecimy do sprzętów na złom. Ja lecę Patrykowym busem, w tym co robiłem silnik. Oczywiście Patryk już tam musiał po swojemu naprzełączać, nawyłączać, naomijać EGR-ów i innych nie powiem czego. I musi się świecić, no musi się ten kluczyk świecić. Patryk jedzie przede mną busem firmowym, a ja jadę właśnie jego po to, żeby załadować tutaj ten silnik, bo ja do Peugeota go nie zmieszczę. I Patryk tam któregoś dnia, chyba wam mówiłem, dostarczy. Jak się powtarzam, to przepraszam najmocniej, ale bywa i tak. Bardzo owocne rozmowy w firmie. Będę miał wam sporo do przekazania, ale to już zrobimy na powrocie i wam powiem, co jest grane. Czemu on tak jedzie nieprzepisowo, ja nie wiem, a ja się boję go zgubić i ja tak jadę za nim, żeby nie było jakiegoś, że się zgubię i pojadę, a on pojedzie gdzieś indziej i nie wiem, gdzie jadę <laughs> i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. I jestem na miejscu i mamy kolejną jednostkę przed sobą. Kolejny ciekawy, nowy temat. Cóż to jest za zwierz? Ano taki jest. 128 kW. Ciekawe, jaką ma masę. Trzeba popatrzeć, gdzie tu jest masa. KW, tu, kod SPC, nie widzę masy. A szkoda, bo coś mi tak pasuje. Jakby on chciał wejść do mojego Peugeotika i jakby nie był za ciężki, ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Ogólnie jest to potężna ładowarka Terexa. Bardzo potężna. No i nie trafiłem na złomowisko, tak jak wszystkim zapowiadałem i tak jak dyskutowałem.
<laughs> Tylko trafiłem na jakieś wysypisko z Patrykiem. <laughs> Ojej. Zobaczmy, tu mamy turbo burbo. I tutaj jest jakiś punkt przerobu odpadów, jakieś recyklingi i prasy. Te, co tną złom, również służą do cięcia folii i jakichś innych takich wynalazków, a ta ładowarka to ładuje. No niestety teraz nie ładuje, bo silnik już nie silnikuje. Rozpoczynamy demontaż. Czas wypuszczać płyny. Chyba że już to jest zrobione. Ale obstawiam, że tak, bo klapeczkę już ktoś odchylił. Nowe rękawiczki sobie wziąłem, tylko że nie takie jak trzeba. Ej, wszystko jest. Trzeba wszystko wypuszczać, rozbrajać. No to ładnie. Pojemniki, bańki, wszystko jest. Można działać. Dolot już pomału odkładam. A co tu się stanęło? I się coś obrzygał trochę. Wydech wyjęty właśnie i ukazał się olej w turbo, tak więc prawdopodobnie wyeksploatowany do końca. Ustalę, ile ma godzin. Tu wszędzie też oil. Ustalę tu z chłopakami, ile to ma godzin, ale prawdopodobnie dużo, bo patrząc tak po całości, jak ten sprzęt wygląda, w jakim jest stanie, no to na pewno ten tutaj przepracował, nie stał, nie patrzył i lekko nie miał, tak? Zaraz odkręcamy sobie doloty, interkulery, te inne szmery. Dosyć ciekawie to tu połączone. Obejmy, wąs, obejma. Ściągnę raczej obejmę tu z turbo, rozłączę tu i rozłączę jak najbliżej chłodnicy interkulera. Uuu, a tu jeszcze klimatyzacja siedzi. Chyba siedziała. Bo pasków to ona nie widziała. Aha, to jeszcze tak? O kur... To już dawno nie działa. No tak, ciekawe dlaczego. O co tu się rozchodzi? Tu już nawinięte. Czyli nasi tu byli, już coś czuję. Oczywiście sprzęt ten jest z podnoszoną kabiną do góry, żeby operator widział, jak wrzucać, jak ładować do wysokich maszyn. Ale jak patrzę na tą hydraulikę, to ja pierdziu. Ale tu jest natworzone, kurde. Wiecie, co chciałem powiedzieć na pewno, ale już trochę za dużo tych brzydkich, niecenzuralnych słów z mojej strony, za co przepraszam. O, i teraz Łukaszek pochodzi skup i dziękuję, do widzenia po ładowarce. Na moje oko to z pół to jest do wyeliminowania, do zrobienia po swojemu. Aha, to było myte wszystko. No tak, bo jakby nie umyli, to by tu nie można było się dotknąć pewnie.
O, skubany. Ale sprzęcior. Tu jakieś wtyczki elektryczne, tu jakiś radiator. Nie wiem, nie wnikam. Interesuje mnie tylko i wyłącznie Deutz. Z tej strony już weszłem, wszedłem, przyszedłem odpinać te przewody, tak jak mówiłem. Najgorzej mnie tu denerwuje wypuszczenie płynu, bo tu ani kranika nie mogę nigdzie dopatrzyć żadnego spustowego. Turbina już podziękowała za współpracę. Ani nie mogę kranika namierzyć, bo nie ma przy chłodnicy. I na razie wyrzucam całą tą obudowę od chłodnic, żeby to rozpatrzyć. Tu już była kiedyś poprzeczka, ale kiedyś tylko była. Tu jest chyba cały sterownik silnika, jak się nie mylę, zawinięty. A jak? 100%, bo tu makaron przychodzi. Zawinięty już, zabezpieczony do mycia. Tak, bo tu wiązka, cały makaron, tak więc jakiś kijek. Może jak w maluchu popychali. Tak ten, na szczotkę palili. Nie, raczej nie. Chociaż kabelka jednego tu nie widzę. Dobra. Lecimy dalej z tą imprezą, bo nie ma na co czekać. O, teraz lepiej. Pasek, ona już długo nie chodzi, bo tak po pasku coś widzę, że już długo nie chodzi. Tutaj idzie pasek do jakiegoś coś czegoś. Elektryczny silnik zwykły na siłę. A, jakiś generator tutaj siedzi. Prawdopodobnie. No dobra, kręcę. Idziemy zobaczyć, co robi dziad Francisco. Kuken, kuken! <laughs> A co ty robisz? O,
Oszczędności, żeby wrócił do domu.
poczekaj. Jak żebym wrócił do domu?
No paliwo spuszczam.
Jak ty paliwo spuszczasz?
Nie no, testuję przelot, bo samo przestało lecieć, jak ten filterek odkręciłem, a tak nie może być.
Kto poznaje silnik? Pierwszy silnik John Deere'a, jaki zrobiłem dla tej firmy do tej prasy. O.
Silnik Zebra
Zebra, tak go nazywamy, bo jest z trzech kolorów. Składa się tak, nie? O, tu ładnie widzę, wymieniasz olej. Ile on godzin przerobił od remontu?
z 700
700?
albo 600.
No to skromnie. Myślałem, że więcej.
No, ale chodzi, zadowoleni. Ostatnio tu uszczelkę wysadziło, ponieważ dwie główne chłodnice nie chodzą,
No. I nie ma chłodzenia dobrego.
a w tych maszynach jest tak, że te elektryczne cztery pchają powietrze tu i on odbiera i wypycha tam, czyli silnik jest nie chłodzony, a grzany.
Tu? Tak grzany, ja pierniczę.
<laughs>
No.
Niemiecka logika działania.
No.
Coś jeszcze miałem mówić. Ten silnik się rozszczelnia, bo tu nie ma wałków wyważających, nie?
Nie, przestał już, bo jest wszystko na silikon sklejone.
A dlaczego się rozszczelnia? No, bo nie ma wałków wyważających. A kto wyrzucił?
A to wyrzucił poprzedni mój kierownik, którego na szczęście już nie ma w tej firmie.
A czasem...
I można nawet całkiem przyzwoicie pracować.
O, widziałeś pan? A czasem to nie było twoja tam jakaś tam misja? Coś ten...
Moja misja, to on mi to kazał. Ja się go pytałem, ale po co producent je tam wsadził?
A.
I on powiedział, żeby nas na koszty naciągnąć.
Aha. I dlatego był silikonowany, bo od drgań normalnie się rozszczelnia.
Tak, wszystko jest na silikon, każde śruby, co coś trzymają, są na klej.
No. Naklej, bo się rozkręca.
Jest wszystko zajebane.
No. Dobra, ja idę do swojej roboty, a ty to działaj.
No.
Za jakieś tam parę minut będę cię wzywał, bo już chłodnica trzeba wyciągać.
A to twoja robota, ja tu jestem...
Dobra. Zapamiętamy.
Nie, że szef obejrzy ten odcinek, wiesz.
A skąd wiesz?
No nie wiem.
Powiem wam jedną rzecz.
Ty masz lepsze.
To jest miasto? Jesteśmy w jakiejś miejscowości, mieście czy co?
No.
Miasto. To moja gnojowica przy tym, co tutaj jest i przy tym, jak to czuć, to są perfumy.
No, zanim tutaj jakiś zielony się włączy, oni mają na to pozwolenie. Gmina o wszystkim wie i tu są jakieś tam, tylko to się ciągle zapycha.
Spływy do tego są.
Tak, i oni...
Można? Można. A u nas? U nas sobie już strzelali, nie? No, u nas sobie już strzelali. Dobra. Działamy dalej. Jakieś tu nożyce, inne sztyce. Obudowa chłodnicy zdjęta, płyn właśnie wypuszczony. Dostałem beczkę do zrzutu. Zrzucony płyn razem z olejem do jednej beczki mi kazano. Tu już mam wszystko odkręcone, tylko idę ściągać wężyki u góry i cały pakiet chłodnicy wody intercoolera od lat robi. Wchodzę na górę. Dostałem ładnie drabinkę. Pyk, fuch, cyk, fuch, czy jak to było? I odkręcamy wężyki. Tu już jeden odkręciłem, to już pamiętam. Wtykamy tutaj. Tak trzeba wetknąć, żeby opaska spadła, to jest dobrze. Do środka. I idzie robota. Teraz jeszcze dwa te, ale chyba je zdejmę przy kolektorach, tutaj przy termostacie i na dole, bo niech odejdą razem z chłodnicą. I operacja specjalna z dziadtransem dobiega końca. Mamy wymontowaną jednostkę Deutza, ale słuchajcie, to ile tutaj jest wszystkiego pod tym silnikiem i tak dalej, i tak dalej, to co widzicie, jaki ładny napęd do pompy. O, muszę tu jeszcze pozbierać, trochę kamerę mam brudną. To jest po prostu robota Robota głupiego. A wiecie dlaczego? Bo namierzyłem od razu, znaczy nie tak od razu, ale namierzyłem później po fakcie, co jest grane z tym silnikiem i najprawdopodobniej ten silnik jest dobry, ale i tak chcą, żebym go wziął i bym wymienił wszystkie zestawy i tak dalej. Czy tutaj nie ma zestawu, bo to jest monoblok, on będzie szlifowany, rozwiercany i tak dalej. Silnik był zatankowany do pełna oleju. Wypuściłem z niego prawie 65 litrów oleju. Był zatankowany do fulla, dlatego olej pojawił się w turbo. I mimo tego i tak panowie chcą, żebym to remontował. Bardzo ciekawa historia. Nie, Patryk? Co?
No.
Kamerę mam zaolejoną. Ciut. Co? Muszę busa przestawić.
No albo ja, bo jestem chyba to czyszczę.
Tak, ty jesteś czysty, ja się muszę przebrać. Bo ty robisz za... Nie robisz, a ja robię. No. Ot ciekawa sytuacja. Teraz tak, jeszcze ten, musimy tą pokrywę gdzieś odłożyć. I dzień drugi misji Niemcy. Patryk przede mną, swoją przyczepką, swoim busem. Pomagam mu jeszcze jakieś 2-3 tematy przeorganizować, aby ułożyć całą właśnie wycieczkę do Polski. Tak jak to mówiłem dzień prędzej, żeby po prostu jechał całym frachtem, jak on to lubi. Całym zestawem załadowanym do pełna i żeby, jak to było? Żeby się opłacało, no przecież. Co miałem mówić? Zaraz dojedziemy do niego na garaż. Tam jakieś właśnie, mówię, małe przeładunki, rozładunki itd. itp. No i będę już zmierzał ku polskiej granicy, czyli do domu i zrobić sobie cały weekend wolnego i luzu po całym tygodniu wyjazdów i rozjazdów, bo to przecież wykończyć się można, jakby nie patrzeć, ale nie jest to aż tak źle i nie jest to aż tak ciężko. Jazda, no wiadomo, jazda jazdą. Taki skromny demontaż, skromne takie tutaj zwiedzanie i tak dalej. To nie jest żaden jakiś ciężki wysiłek, drodzy widzowie. Normalna sprawa. I pora wracać, moje drogie mordy. Wracam do domu. Jeszcze zostało mi jakieś 5 godzin jazdy, już trochę ujechałem po Niemczech. Dzisiaj jest piątek, spory ruch. Bardzo dużo wypadków. W jednym momencie lądował nawet helikopter na autostradzie. No dzieje się, po prostu się dzieje. Uroki trasy.
No ale mniejsza. Podziękowania gorące dla Patryka, dla Dziadtransa, za to, że przygarnął mnie do siebie. Początkowa wersja była taka, że będę spał w hotelu, ale tak się wydarzyło, że jednak wylądowałem u Patryka. I wziął mnie chłopak tam do jednej fajnej knajpy. Posiedzieliśmy, pogadaliśmy, ale Patryk się trochę namęczył ze mną, bo byli również jego znajomi i robił za tłumacza mocno i <laughs> no i Patryk był tym zmęczony przekładaniem tych wszystkich słów. Jeżeli chodzi o mój niemiecki, no to jest krucho. Znaczy się powiem tak, jak pomału mówi Patryk, czy tam inni, jak tak wolniej mówią wyraźniej, to jestem w stanie wyłapać większą część, bo kiedyś tam do szkoły chodziłem, dawno i nieprawda, i kiedyś tam się tego niemieckiego trochę uczyłem, ale jak znowuż zaczną szybko mówić i zaczną tam dawać, to nie jestem w stanie nic wyłapać. Taka historia jeszcze z tymi językami. No nie jestem uzdolniony językowo, no trudno, a mówię, do szkoły już chodziło trochę lat temu. Taka mała sprawa. No i teraz jeszcze wracając do całej tej sytuacji, trochę tu wam chcę poopowiadać, żebyście mieli jasność, przepraszam. Temat ten z tym silnikiem, mówiłem, był umawiany raptem przez 8 miesięcy, ostatnie 8 miesięcy, tak. Trwały negocjacje co do ceny tej naprawy. To jest taka naprawa kompleksowa. Demontaż, transport, remont, transport, montaż. Wszystko w jednym, wszystko w jednej cenie. No i te negocjacje cenowe trwały bardzo długo. I tak naprawdę powiem wam, że robiąc te naprawy, mimo że tutaj przyjeżdżam i tak dalej, to bardzo zmienia postać rzeczy tego, jak teraz człowiek w ogóle się czuje, jak się z tym ma. O co mi chodzi? Robiąc takie naprawy, robiąc te wypady, tak naprawdę no, czuję się pewniej i bezpieczniej co do mojej sytuacji, co do tego, co robię, co do tego, co inwestuję, co do tego, co chcę jeszcze zrobić, na co uzbierać środki i tak dalej. To naprawdę teraz się tak człowiek czuje bezpiecznie, bo to jest pewne. To, co się robi, wiemy za ile, co i jak i czuje się człowiek dużo pewniej. Tak naprawdę powiem wam, że działanie w takich firmach, czy tam jakieś skromne działalności, naprawy, tak jak ja to robię, to strasznie mocno zmienia tutaj mój punkt myślenia i nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Po prostu powiem tak, patrząc na to dzisiaj, jak człowiek pracując może zarabiać, a patrząc na to, co się dzieje w sytuacji w rolnictwie, no to rolnictwo to powinno zrobić odjazd. Poważnie. Biorąc się za co innego, całkiem człowiek inaczej stoi. I to bez dwóch zdań.
Przy tych wszystkich ostatnich moich właśnie różnych kombinacjach typu te kupowanie ciągników, naprawa tego, późniejsza sprzedaż, teraz wyjazdy z naprawami, to wszystko powiem wam szczerze, że no tak upewnia człowieka w swoich działaniach i tak to pozwala realizować swoje plany, że kurde no sobie zadaję czasami już coraz częściej te pytanie, co ja w ogóle robię w tym polu, po co ja tam w ogóle jestem. Teraz to chyba pozostanie hobby, takie naprawdę hobby, którym będzie można coś tam sobie niecoś odskoczyć albo coś dorobić. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale no jestem w szoku, naprawdę jestem w szoku, że tak można działać i że tak można bezpieczniej funkcjonować. Tak chcę to nazwać. Chłopaki się tu wyprzedzają. No właśnie. Jadę i jadę i tu transport za transportem, ciężarówka na ciężarówce. Pełne parkingi, wszystkiego full opcja. I jak to było zawsze też u transportowców? Czekajcie, jak to było? A, no. Jak tam w transporcie, chłopaki? Co wy? Transport to się nie opłaca. Tak samo jak w rolnictwie, nic się nie opłaca, tak? Stare powiedzenie. Transport identycznie. Z kim nie rozmawiałem, z kim nie rozmawiam nawet jeszcze o transporcie dzisiaj, to a przestań, nie opłaca się, to w ogóle tylko pozamykać, zaraz będę likwidował. I zawsze jak tak słyszę od właścicieli firm transportowych, to zazwyczaj po miesiącu, dwóch stoją nowe naczepy i nowe konie na placu. No to w sumie się nie opłaca, tak? A może to za darmo jest zrobione, charytatywnie ten transport? Oczywiście to jest żart. Wiemy, o co chodzi, wiemy, jaka jest sytuacja. Tak więc wracając jeszcze do tych moich wszystkich właśnie działań. Teraz jest ok, to już nawet pisaliście, że słychać, że humor mi ostatnio jakoś wrócił, nie jestem przygnębiony ani nic takiego. No bo wiem, na czym stoję, tak? I to takie poczucie tego bezpieczeństwa jest naprawdę bardzo ważne. A ja też lubię dużo robić, bo po prostu chcę w życiu osiągnąć kilka celów, kilka jakichś fajnych rzeczy, zbudować to, co chcę zbudować, zrobić to, co człowiek ma w marzeniach i tyle. Do tego się dąży, dlatego trzeba no właśnie, robić, drodzy widzowie. Będąc jeszcze nie na miejscu, będę kończył ten odcinek, ale w następnym materiale poruszę kwestie takie, jak piszecie do mnie w komentarzach na społeczności, czy coś takiego, że pewnie za takie marne tam stawki to robię i tak dalej, że tworzę jakąś tam chorą konkurencję, coś takiego. Nie, nic takiego nie ma miejsca, ale to rozwinę już przy następnych materiałach. Jeszcze też bardzo serdecznie dziękuję, że życzycie mi reklamacji. Wszędzie piszecie, Znaczy wszędzie, no też pojawiają się komentarze, że non stop jeżdżę na reklamację. Przecież ja nie jeżdżę na reklamację, tylko na inne roboty. A żadnej reklamacji takiej typowej, typowej reklamacji to jak na razie odpukać do dzisiaj nie miałem nic. Nie wiem, czemu mi wszyscy tak fajnie życzą reklamacji. <laughs> Nie mam pojęcia. Tak więc temat jeszcze szybko tych interesów do zrobienia. No będę miał dla was coś do przekazania i będę liczył na to, że z kimś się coś tutaj dogadam, bo no będzie potrzebna współpraca, ale na jaki temat, co i jak, to już, drodzy widzowie, w następnych materiałach, może przy demontażu John Deere'a uszkodzonego, który został przyjechany na starcie, zobaczymy. Żegnam się z wami i nie chcę już więcej zanudzać i sobie pomału turlam się do domu. Trzymajcie się wszyscy, pozdrawiam, cześć.